2 lata temu na naszym kanale pojawił się film opowiadający o tym, jak przebiega dostawa złota. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji, zachęcam do nadrobienia zaległości, a już teraz zapraszam na kolejny unboxing złota. Tym razem jego przedmiotem będą flagowe produkty austriackiej mennicy Münze Österreich o równowartości niemal 6 milionów złotych. Zainteresowani? Koniecznie zostańcie z nami. Tavex jako oficjalny dystrybutor Münze Österreich na polskim rynku zamawia złoto bezpośrednio w mennicy. W pierwszej kolejności dealerzy działu dewizowego składają zamówienie, które następnie jest opłacane, a do nas dociera drogą lotniczą. Złoto transportowane jest jako wartościowe cargo, co w praktyce oznacza, że może zdarzyć się, że podczas Waszej podróży pod pokładem samolotu będą z Wami podróżować złote monety i sztabki. Po dopełnieniu wszelkich formalności celnych złoto transportowane jest do nas przez uzbrojonych konwojentów. Sposób pakowania produktów naturalnie różni się w zależności od mennicy. Monety z Münze Österreich docierają do nas zapakowane w solidne, zaplombowane opakowania. Podczas ostatniej dostawy przyjechało do nas 500 filharmoników o wadze 1 uncji, 500 filharmoników o wadze 1/10 uncji i 1200 austriackich dukatów o łącznej wartości 5 698 350 zł. Na początek rozpakujemy sobie opakowanie z jednouncjowymi filharmonikami. Monety pakowane są w wytrzymałe, solidne tuby po 10 sztuk i ułożone jedna na drugiej. W jednym opakowaniu znajduje się 50 takich tub. W kapslach monety umieszczane są dopiero przed sprzedażą w oddziale lub przed realizacją zamówienia internetowego. Przy oglądaniu złotych monet warto założyć czyste bawełniane rękawiczki, aby uniknąć pozostawienia na nich odcisków palców i nie narazić ich na uszkodzenia. Co prawda mówimy tu o monetach bulionowych, gdzie walory estetyczne mają drugorzędne znaczenie i liczy się przede wszystkim zawartość czystego złota. Niemniej jednak warto obchodzić się z nimi z należytą starannością i traktować w taki sposób, jak sami chcielibyśmy, żeby traktowała je osoba, od której je nabywamy. W analogiczny sposób pakowane są filharmoniki o wadze 1/10 uncji, tyle że tym razem w jednym opakowaniu znajdziemy 25 tub po 20 monet. Tutaj mamy porównanie wielkością jednouncjowego filharmonika z jego mniejszym wagowo odpowiednikiem. Trzeba przyznać, że szczegółowość wszystkich elementów monety, niezależnie od jej wielkości, robi wrażenie. Biorąc pod uwagę wyjątkowość złota, niektórzy inwestorzy przykuwają dużą wagę do sposobu przechowywania monet. W naszej ofercie posiadamy różnego rodzaju pudełka do ich przechowywania. Na nagraniu widoczne jest akurat mahoniowe pudełko firmy Volterra na dwie monety. W naszym sklepie internetowym i oddziałach stacjonarnych znajdziecie również inne pudełka na jedną, 4, a nawet 60 monet dla jak najbardziej komfortowego przechowywania złota. Pudełka te są również polecane w przypadku, kiedy nabywamy złotą lub srebrną monetę z myślą o obdarowaniu nią bliskiej osoby. I na koniec dobrze znane austriackie dukaty, które są szczególnie polecane dla osób dysponujących mniejszymi środkami lub tych, które stawiają na zróżnicowanie inwestycyjnego portfolio. Dla urozmaicenia rozpakujemy szare opakowanie, aby przedstawić Wam alternatywną formę pakowania monet przez austriacką mennicę. Jak być może zwróciliście uwagę na początkowych ujęciach, tym razem dukaty dotarły do nas zarówno w charakterystycznych dla Münze Österreich czerwonych opakowaniach, ale również w szarym pudełku. Znajdziemy w nim 10 tub po 20 monet w każdej. Tutaj zestawienie, jak na tle jednouncjowego filharmonika przedstawia się austriacki dukat. Dukaty reprezentują kategorię monet historycznych, to znaczy takich, które kiedyś funkcjonowały w powszechnym obiegu. Są one bite przez austriacką mennicę do dziś. Na każdej monecie z nowego bicia widnieje rok 1915, co w praktyce oznacza, że identyfikacja, z którego roku pochodzi konkretny walor, jest niemożliwa. Zgodnie z filozofią firmy w naszej ofercie znajdziecie wyłącznie produkty, które w chwili zamówienia posiadamy fizycznie w naszych skarbcach. Z tego względu tego typu dostawy nie są u nas rzadkością, dlatego koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć, jak wyglądają dostawy z innych mennic. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak zawsze zachęcamy do subskrybowania z dzwoneczkiem, a jeśli film Wam się podobał, do pozostawienia łapki w górę i zajrzenia na nasze media społecznościowe. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!